Post dwudziesty szósty. Eee, właśnie Ola kupuje jakieś jedzenie dla Olka. Dzisiaj wam powiem szczerze, dosyć duży wydatek energetyczny, bo poszliśmy na pieszo, nie końmi, eee, na Morskie Oko, czyli to jest dziewięć kilometrów w jedną stronę. Właśnie wracamy. Czeka nas jeszcze półtora godziny jakieś zejścia w dół. Eee, kurde, nawet nie, nawet nie czuję, żeby była mi potrzebna a dzisiaj drzemka. Eee, od paru dni nie kontroluję swojej wagi, no to po prostu nie ma wagi, jest okej. Przyjadę do domu, to skontroluję wagę, zobaczymy, a, czy jest mniej mniej, czy jest mniej więcej. Okej. E, dzisiaj e, takie przemyślenia, że a propos tego, kiedy, e, kiedy nastąpi ten moment, w którym zachce mi się jeść. Jestem przeciekawy, to jest dla mnie coś fascynującego. To mówię, dzisiaj dwudziesty szósty dzień e, i tego głodu nie ma. Dzisiaj miałem jakieś takie znowu oczywiście, co nie mam takie opinie, że sobie robię krzywdę. Już mi się o tym nie chce gadać, powiem szczerze. I to jest fajne, bo mi się nie chce zajmować pierdółami, kurde. Nie chce mi się e, dyskutować z kogoś opiniami. E, dzisiaj robię to po swojemu. Dzisiaj byłem przed chwilą tam, gdzie widzicie. Jest pięknie. O, moje dziecioki z tyłu. Jest zajebiście. Kocham was, ludziska. Pozdrawiam.